Dobry wieczór, dobra(noc) i dobrze, że jesteście. Mam na imię Zuzanna i bez zwłoki zapraszam Was do wysłuchania materiału na temat wyjątkowo mrocznej sprawy z Nowego Meksyku. Ponieważ część ogólnie dostępnych informacji nieznacznie różni się między sobą, postanowiłam skorzystać z tych, które pochodzą z najbardziej wiarygodnych źródeł i lub pojawiają się najczęściej oraz wskazywać Wam ewidentne nieścisłości. Nim zacznę, pozwólcie jednak, że poświęcę chwilę, by opowiedzieć Wam o partnerze dzisiejszego odcinka. Od początku istnienia kanału postanowiłam, że będę podejmować współpracę jedynie z firmami, których produkty faktycznie wydają mi się korespondować z moimi zainteresowaniami, stylem życia bądź tematyką podcastu. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że tak właśnie jest w przypadku marki MunoPuzzle, zajmującej się promowaniem polskiej sztuki poprzez zamienianie ilustracji w układanki o różnym stopniu skomplikowania. Jako osoba, która przez kilka lat prowadziła Galerię Sztuki Współczesnej i Estetka, zawsze chętnie wesprę tego typu inicjatywy. Szczególnie jeśli mogą na tym skorzystać moi słuchacze. Na końcu odcinka opowiem Wam o szczegółach konkursów, w których do wygrania będą właśnie wybrane przeze mnie wcześniej puzzle. Dzięki nim będziecie mogli poczuć się też trochę jak pracujący nad sprawami kryminalnymi śledczy, starający się dopasować do siebie wszystkie elementy układanki. A jeśli, podobnie jak ja, słuchając podcastów macie potrzebę zajęcia czymś rąk, możecie oderwać się na moment od domowych obowiązków, usiąść wygodnie z kubkiem aromatycznej kawy bądź herbaty i zrelaksować, układając puzzle. Jeśli odcinek okaże się dla Was ciekawy, zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki temu nie przegapicie innych nocnych opowieści, które będą pojawiać się cyklicznie. A teraz posłuchajcie. Nowy Meksyk to zajmujący obszar o powierzchni przekraczającej 315 tysięcy km2 stan ze stolicą w Santa Fe, zlokalizowany w południowo-zachodniej części USA. Z mieszkających tam ponad 2 milionów osób niemalże połowa żyje w Albuquerque i jego okolicach. Większość porozumiewa się w języku angielskim, zaś drugie miejsce zajmuje hiszpański. Dla znacznej części mieszkańców to jedyny język, w którym są w stanie swobodnie się komunikować. Ze względu na zapierające dech zróżnicowane widoki obejmujące liczne pasma górskie, krajobrazy pustynne, lasy i wąwozy, bywa nieformalnie określany krainą oczarowania.
Muszę przyznać, że to faktycznie zachęcająca i patrząc na fotografię, wyjątkowo dobrze dobrana nazwa. Ponieważ do wydarzeń, o których za moment usłyszycie, doszło w Albuquerque, to o nim chcę opowiedzieć Wam nieco więcej. Jeśli oglądaliście Breaking Bad, zaciekawić może Was informacja, że akcja serialu toczy się właśnie w tym mieście, co niewątpliwie przyczyniło się do zwiększenia jego popularności, a co za tym idzie, liczby napływających z całego świata turystów. Jedną z największych atrakcji jest coroczny, mający miejsce w październiku i trwający 9 dni festiwal Albuquerque International Balloon Fiesta, podczas którego w powietrze wzbijają się setki balonów, zapewniając zarówno znajdującym się w gondolach pasażerom, jak i obserwatorom niezapomniane wrażenia wizualne. Zadowoleni z podróży w tę stronę powinni być również miłośnicy dań typowych dla kuchni meksykańskiej. Pozostaje im tylko odpowiedzieć na często zadawane, początkowo tajemniczo brzmiące pytanie: czerwone czy zielone? Oczywiście nie dotyczy ono ulubionego koloru czy sygnalizacji świetlnej, lecz tego, jakie chili chcielibyśmy znaleźć w zamawianej potrawie. Z Albuquerque pochodzą m.in. założyciel Amazona, będący wysoko na listach najbogatszych ludzi świata Jeff Bezos, aktor znany m.in. dzięki głównej roli w serialu How I Met Your Mother, za którą otrzymał 4 nominacje do nagród Emmy, Neil Patrick Harris oraz gwiazda produkcji dla dzieci i młodzieży, aktorka i piosenkarka pełniąca również rolę jurorki w programie X Factor, Demi Lovato. Victoria Martens przychodzi na świat 23 sierpnia 2006 roku w Albuquerque, gdy jej matka Michelle ma 25 lat. Kobieta w tamtym momencie nie ujawnia, kim jest ojciec dziewczynki, córka otrzymuje nazwisko matki, a w akcie jej urodzenia przy informacji na temat personaliów drugiego rodzica nie widnieją żadne dane. Z czasem okaże się, że jest nim młodszy od Michelle Kyle Martinez, który poinformowany o tym, że został ojcem, miał zupełnie zignorować ten fakt i nie wykazać najmniejszego zainteresowania córeczką. Michelle wraz z malutką Wiktorią mieszka u rodziców, którzy pomagają jej w opiece nad niemowlęciem. Dzięki temu kobieta może być aktywna zawodowo. Jej zarobki są jednak na tyle niskie, że nie stać jej na wyprowadzkę z rodzinnego domu i wynajęcie innego lokum. Wydaje się też, że nie czuje takiej potrzeby. Sytuacja zmienia się diametralnie po mniej więcej roku od narodzin Wiktorii. Szczupła ciemnowłosa Michelle poznaje wtedy Jasona Outinga. Kobieta ma nadzieję, że to właśnie z nim stworzy szczęśliwą, trwałą relację. Nim oboje zdążą się dobrze poznać i przekonać, czy rzeczywiście do siebie pasują, zapada decyzja o wspólnym zamieszkaniu. Już rok później Michelle i Jason zostają rodzicami chłopca, któremu nadają imię Matthew.
Zdaniem najbliższych kobieta dobrze odnajduje się w roli matki. Ma być troskliwym, odpowiedzialnym rodzicem. Znacznie gorzej zaczyna się układać z kolei między jeszcze niedawno bardzo zakochanymi w sobie nawzajem Michelle i Jasonem. Ostatecznie, choć powód ich rozstania nie jest jasny, mają dojść do wniosku, że nie zbudują wspólnie szczęśliwej rodziny. Kobieta wyprowadza się, zabierając ze sobą dzieci. Udaje jej się wynająć mieszkanie. Pomaga w tym fakt, że do zarabianych przez nią pieniędzy dochodzą alimenty na syna, które regularnie wpłaca jej były partner. Ten dalej chce być obecny w życiu małego Matthew i choć chłopczyk na co dzień mieszka z matką, ma stały kontakt z zaangażowanym w jego wychowanie tatą. W życiu Michelle przewijają się różni mężczyźni. Z żadnym nie wiąże się na dłużej. Patrząc na nią z boku, można stwierdzić, że to ciężko pracująca kobieta, dla której najważniejsze zdają się być jej dzieci. Ten obraz zmienia się w 2015 roku, w którym do Departamentu do Spraw Dzieci, Młodzieży i Rodzin telefonuje zaniepokojona osoba mająca dostrzegać nieprawidłowości związane z tym, jak traktowani są Matthew i Victoria. Treść zgłoszenia przytoczona w raporcie sporządzonym przez zajmujących się tą sprawą urzędników brzmi następująco. Według osoby zgłaszającej, Victoria i jej brat są zaniedbani pod względem higieny, ich ubrania są brudne, dziadek niewłaściwie zdyscyplinował rodzeństwo, co więcej miał wraz z Michelle Martens spożywać alkohol na oczach dzieci. Zarówno Victoria, jak i Matthew zostają osobno przesłuchani na terenie szkoły przez oddelegowanego do tego zadania pracownika departamentu, który nie zauważa niczego niepokojącego w ich zachowaniu bądź wyglądzie. Cytuję. Żadne z dzieci nie miało śladów siniaków ani innych dowodów przemocy fizycznej. Były czyste i wyglądały na dobrze zaopiekowane. Zarzuty wobec Michelle Martens, dziadka i biologicznego ojca Matthew zostały uznane za niezasadne. Kolejne zgłoszenia pochodziły już od samej Michelle, zaniepokojonej tym, że ojciec Matthew pozostawił ich syna pod opieką nieznanej jej osoby. Ta sprawa również została zbadana, a poproszona o komentarz Monique Jacobson, pełniąca rolę sekretarz departamentu, mówi: Nasz wewnętrzny przegląd pokazał, że wywiady zostały przeprowadzone w kompleksowy sposób. Zadano pytania dotyczące przemocy fizycznej i nadużyć o charakterze seksualnym, mimo że żaden z otrzymanych przez nas zarzutów nie był tego rodzaju. 28 marca 2016 roku napływa ostatnie zgłoszenie. Osoba zgłaszająca, będąca tak zwaną przyjaciółką rodziny, twierdzi, że 9-letnia Wiktoria opowiedziała jej o tym, że jeden z byłych partnerów jej mamy, David Hernandez, w czasie gdy z nimi mieszkał, próbował ją pocałować.
Sprawa zostaje przekazana do Departamentu Policji w Albuquerque. Gdyby wtedy została potraktowana poważnie, do dalszych wydarzeń najpewniej by nie doszło. Po rozstaniu z Davidem, do którego dochodzi na przełomie marca i kwietnia 2016 roku, kobieta stara się o zatrudnienie w sklepie spożywczym Safeway. Bardzo zależy jej na pozytywnej odpowiedzi ze strony potencjalnego pracodawcy, ze względu na to, że sklep znajduje się w pobliżu jej miejsca zamieszkania, dzięki czemu nie musiałaby tracić czasu na dojazdy. Co więcej, z nowym stanowiskiem wiąże się wyższa niż dotychczas pensja i dodatkowe świadczenia. Wie, że dzięki temu mogłaby już zupełnie nie martwić się finansami. Jest szczęśliwa, gdy w ciągu kilku dni po rozmowie rekrutacyjnej otrzymuje wieści, na które tak liczyła. 35-latka w końcu ma pracę, którą lubi, wypłatę, która pozwala jej na zadbanie o siebie i najbliższych, a przy tym własny samochód i trzypokojowe przestronne lokum o podwyższonym standardzie, należące do kompleksu mieszkań Arroyo Villas Apartments. W skład wspomnianego obszaru wchodzą dwukondygnacyjne kremowo-żółte budynki, których mieszkańcy mają do dyspozycji prywatne balkony lub tarasy oraz zadbane podwórko, na którym znajdują się finezyjnie przystrzyżone krzewy i dające cień, szczególnie upragniony w upalne dni, drzewa. Sąsiedztwo sprawia wrażenie spokojnego i bezpiecznego, a znaczną część mieszkań zajmują rodziny z dziećmi. Do pełni szczęścia brakuje jej jedynie nowego partnera. Choć stosunkowo niewiele czasu minęło od zakończenia jej ostatniej relacji, ma dość bycia samotną. Postanawia otworzyć się na nowe uczucie, korzystając w tym celu z portalu randkowego Plenty of Fish. Z czasem ma się okazać, że w tych poszukiwaniach niekoniecznie chodziło o miłość, jednak postaram się nie uprzedzać faktów. Plenty of Fish zostało założone w 2003 roku i choć do tej pory nie podbiło Polski, stało się bardzo popularną formą poznawania ludzi, m.in. w Kanadzie, z której pochodzi, Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Hiszpanii czy Australii. Początkowo można było korzystać z niego wyłącznie za pomocą przeglądarek internetowych. W 2010 roku pojawiła się również aplikacja dostępna do pobrania na urządzenia mobilne. Michelle, choć oczywiście to, czy ktoś jawi nam się jako atrakcyjny, jest kwestią względną, nigdy nie miała problemów z przyciągnięciem męskiej uwagi. Nie doświadcza ich również w przestrzeni wirtualnej. Na opublikowanych zdjęciach widać jej długie brązowe włosy, jasne oczy i równe, białe zęby. Wśród zainteresowanych poznaniem jej użytkowników pod koniec czerwca lub na początku lipca pojawia się brązowooki, krótko obcięty brunet z wytatuowaną na podbródku zwierzęcą łapką, Fabian Gonzalez.
Wystarczy kilka rozmów, by doszło do ich pierwszego spotkania. Kobiecie zdaje się nie przeszkadzać, że 31-latek pomieszkuje u przyjaciół, nie ma stałego źródła utrzymania, a jego sytuację życiową można określić mianem nieugruntowanej. Ponieważ Fabian nie posiada samochodu, to ona przyjeżdża pod wskazany adres, by zabrać go na randkę. Michelle nie baczy na to, że angażując się błyskawicznie w relację z nowo poznanym mężczyzną powiela schemat, który do tej pory nie przyniósł jej szczęścia. Po zaledwie kilku spotkaniach uznaje, że męczy ją jeżdżenie po nowego wybranka. Doskonałym rozwiązaniem tego problemu, na które wpada, ma być zaproponowanie mu, by wspólnie zamieszkali. Słysząc to, mężczyzna pakuje torby i wprowadza się do jej mieszkania. Myślę, że nie muszę podkreślać, jak skrajnie nieodpowiedzialnym zachowaniem jest sprowadzenie do domu, zwłaszcza takiego, w którym znajdują się małe dzieci, de facto obcego człowieka. Fabian Gonzalez w przeciwieństwie do Michelle ma na swoim koncie liczne zatargi z prawem, obejmujące prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu i nadużycia względem dziecka. Informacjami na temat kryminalnej przeszłości rzekomo nie dzieli się z nową partnerką, ta z kolei nie wykazuje szczególnego zainteresowania zgłębieniem tego tematu. Nie zraża jej również fakt, że mężczyzna, delikatnie rzecz ujmując, nie stroni od alkoholu i narkotyków. Co więcej, zaczyna współdzielić z nim to ryzykowne hobby. Fabian, zaakceptowany takim, jaki jest, zaczyna czuć się w tej relacji na tyle komfortowo, że nie boi się poprosić Michelle o pomoc. Opowiada, że jego kuzynka po wyjściu z zakładu karnego 19 sierpnia nie ma gdzie się podziać i pyta, czy mogłaby wprowadzić się do nich. Trzypokojowe mieszkanie to przecież wystarczająca przestrzeń, by pomieścić ich wszystkich. Dzieciom wystarczy jeden wspólny pokój, oni zajmują kolejną sypialnię, natomiast trzecia aż prosi się o to, by zamieszkała w niej 31-letnia kryminalistka, która podczas odbywania ostatniej kary pozbawienia wolności miała dopuścić się gwałtu na innej osadzonej. Pewnie wiecie już, co dzieje się dalej. Michelle, tracąc resztki zdrowego rozsądku, przystaje na tą propozycję. W końcu co może pójść nie tak? Jessica Kelly zostaje ich nową współlokatorką. 23 sierpnia 2016 roku to dzień 10. urodzin Wiktorii. Dziewczynka od samego rana sprawia wrażenie wyjątkowo radosnej. To ten charakterystyczny dla dzieci rodzaj ekscytacji związany z wydarzeniami takimi jak święta Bożego Narodzenia czy właśnie urodziny. Solenizantka z ochotą wędruje do szkoły, wiedząc, że tego dnia koleżanki i koledzy zaśpiewają jej 100 lat i złożą życzenia. Jest lubiana zarówno przez rówieśników, jak i nauczycieli. Nie sprawia żadnych problemów, dobrze się uczy i z łatwością nawiązuje kontakty z innymi dziećmi. Jej pasją jest gimnastyka. Poza tym uwielbia pływać i jeździć na rowerze.
Wiktoria jest też wyjątkowo urodziwą dziewczynką o jasnej cerze i drobnym smukłym nosku. Lekko falowane włosy w kolorze ciemnego blondu opadające na czoło grzywka i szczupła sylwetka w połączeniu z dużymi błękitnymi oczami, podkreślonymi przez długie ciemne rzęsy sprawiają, że trudno nie zwrócić uwagi na jej urodę. Najbardziej urzekający jest jednak szeroki, szczery uśmiech, którym obdarza wszystkich wokół. Po ukończeniu zajęć dziewczynka czeka na osobę, która zazwyczaj odbiera ją ze szkoły – swoją mamę. Tym razem Michelle ma jednak nie być w stanie się tym zająć i szukać kogoś, kto mógłby to zrobić. Jej rodzice nie odbierają telefonu. W końcu Wiktoria zgadza się odebrać Jessica Kelly. Według innych źródeł dziewczynka po prostu wraca do domu, jednak nie jest doprecyzowane to, czy towarzyszy jej ktoś dorosły. Wiadomo natomiast, że jej młodszy brat spędza czas u swojego taty. Zostaje też u niego na noc. Dzień później, około 4:30 nad ranem, Michelle i jej partner wydostają się z mieszkania. Mężczyzna wyskakuje przez balkon, kobieta wybiega, używając wyjściowych drzwi. Oboje mają na sobie ślady świadczące o tym, że mogli paść ofiarą przemocy fizycznej. Fabian ma podbite oko, a między brwiami jego wybranki przebiega głęboka szrama. Wypływająca z niej krew ścieka po nosie kobiety. Michelle biegnie prosto do sąsiadki, którą prosi o pomoc. Po chwili dołącza do niej Fabian. Ta, widząc stan, w jakim znajduje się 35-latka, bezzwłocznie wybiera numer alarmowy i przedstawia usłyszaną przed chwilą wersję wydarzeń, według której mieszkająca z parą kuzynka Fabiana miała zaatakować ich przy użyciu żelazka. Według innej wersji przedmiotem, który trzymała w dłoni w czasie napaści, był metalowy pręt, jednak to wydaje się być znacznie mniej prawdopodobne. Ostatecznie żelazko mamy chyba wszyscy. Kto z was z kolei trzyma w mieszkaniu metalowe pręty? Dyspozytor ma słyszeć w tle jęki Michelle, która mówi o tym, że w środku nadal znajduje się jej córka. Jessica Kelly stara się uciec przed przybyłymi na miejsce funkcjonariuszami. Ci stoją pod drzwiami i żądają, by wpuściła ich do środka. Kobieta ma jednak inny plan. Niewiele myśląc, rzuca się w stronę balkonu i podobnie jak chwilę wcześniej jej kuzyn, postanawia z niego skoczyć. Ponieważ ten znajduje się na wysokości pierwszego piętra, teoretycznie jest to wykonalne. Upada jednak na tyle niefortunnie, że łamie nogę, co tylko ułatwia jej zatrzymanie. Policjanci wkraczają do mieszkania, zupełnie nie wiedząc, że to, co za moment zobaczą, zostanie w ich pamięci na długie lata. W łazience natrafiają na owinięty wokół czegoś płonący koc. Po jego ugaszeniu odkrywają, że tym, co miał za zadanie ukryć, jest pokryte licznymi ranami kutymi, pozbawione górnych kończyn dziecięce ciało.
Nacięcie rozpoczynające się na wysokości mostka i kończące poniżej pępka sprawia, że dostrzegalny jest brak części organów, takich jak serce i część lewego płata wątroby. Te wraz z fragmentami mostka i odciętymi w okolicach ramion rękami zostają znalezione w reklamówce umieszczonej w stojącym obok żółtym koszu na pranie. Pełna lista obrażeń znajduje się w raporcie z badania sekcyjnego, z którego korzystałam podczas przygotowywania odcinka. Oczywiście umieszczam go w źródłach, jednocześnie przestrzegając Was przed tą lekturą. Naprawdę nie potrzebujecie znać tych detali, o których trudno jest później przestać myśleć. Po dokonaniu tego szokującego odkrycia funkcjonariusze natychmiast decydują się przesłuchać Michelle i Fabiana. Ci kilkukrotnie zmieniają wersję wydarzeń. Co więcej, matka dziewczynki, której ciało właśnie znaleziono, nie przejawia zachowań mogących wskazywać na targające nią silne emocje związane ze stratą dziecka. Jest nienaturalnie spokojna. Na próżno też doszukiwać się u niej jakichkolwiek łez. Para, podobnie jak Jessica Kelly, zostaje aresztowana. Początkowo Michelle twierdzi, że była świadkiem tego, jak jej partner i jego kuzynka zgwałcili i zamordowali dziesięciolatka. Ona sama miała się temu przyglądać. Mówi, że wcześniej podali jej metamfetaminę, która miała zadziałać na dziecko uspokajająco. Raport sporządzony przez koronera wykazuje jednak, że w krwi dziewczynki nie znaleziono obecności narkotyku, o którym mówi jej matka. Dodatkowo śledczy docierają do zapisów z lokalizatorów znajdujących się w telefonach komórkowych jej i Fabiana Gonzalesa, z których jasno wynika, że para wróciła do domu już po śmierci Wiktorii, do której miało dojść między godziną 19:45 a 20:30. Michelle wielokrotnie zmienia zeznania, jednak w końcu decyduje się opowiedzieć wersję, która wydaje się być najbliższa prawdy i korelować z wynikami badania sekcyjnego. Mówi detektywom o tym, że od kilku miesięcy szukała w internecie mężczyzn, którzy byliby zainteresowani obcowaniem płciowym z jej dziećmi. Twierdzi, że przyjemność sprawiało jej patrzenie na przemoc seksualną, której te były poddawane. I rzeczywiście okazuje się, że Wiktoria została zarażona wirusem brodawczaka ludzkiego przenoszonego drogą płciową, a dojść do tego musiało znacznie wcześniej niż w dzień lub na kilka dni przed jej śmiercią. Michelle opowiada o tym, że jedną z osób dopuszczających się wykorzystywania seksualnego jej córki miał być człowiek, choć to słowo niespecjalnie pasuje do kontekstu, którego zachowanie zostało wcześniej zgłoszone jako próba pocałowania dziewczynki. Ta, zapewniana przez matkę, której ufała, że wszystko jest normalnie, tak jak w innych domach, najpewniej mimo ogromnego cierpienia, wierzyła w jej deklarację. Wiktoria miała być wielokrotnie gwałcona przez co najmniej trzech partnerów matki.
Zdaniem Michelle ostatnim z nich był nie kto inny jak zatrzymany wraz z nią Fabian Gonzalez. Przez 3 dni przed śmiercią Wiktorii miał wraz ze swoją kuzynką napastować ją seksualnie. Gdy para wróciła do domu w dzień urodzin Wiktorii, okazało się, że pod ich nieobecność dziewczynka została zamordowana. Jessica Kelly, która jako jedyna była wtedy wraz z dzieckiem w mieszkaniu, twierdzi, że odwiedził je obcy mężczyzna, który bez namysłu skierował się w stronę pokoju dziecka, wykorzystał je i zamordował. Na miejscu zdarzenia faktycznie zabezpieczono ślady wskazujące na to, że rzeczywiście był tam ktoś jeszcze, jednak policji nie udało się ustalić tożsamości tej osoby. Fabian miał pomóc kuzynce w rozczłonkowaniu ciała i czynnie uczestniczyć w nieudolnej próbie pozbycia się dowodów. W tym czasie Michelle przygotowywała kolację, a średnio 20 minut później, mając świadomość losu, który spotkał jej córeczkę, współżyła z 31-latkiem. W nocy najprawdopodobniej faktycznie została zaatakowana przez Jessica. Podobny los spotkał Fabiana. Niewykluczone, że ta próbowała albo ich nastraszyć, a tym samym zmusić do tego, by z nikim nie dzielili się niedawnymi wydarzeniami, albo wręcz pozbyć się niewygodnych świadków. Za przyczynę śmierci uznano uduszenie. Do rozczłonkowania, wyjęcia organów i podpalenia doszło po śmierci dziesięciolatki. Michelle Martens, korzystając z możliwości ugody, przyznaje się do winy obejmującej jedynie jeden zarzut – nadużyć względem dziecka, które doprowadziły do jego śmierci. Zostaje za to skazana na, trzymajcie się mocno, karę zaledwie 12 lat pozbawienia wolności. To jeden z tych wyroków, przy którym aż chce się płakać z bezsilności i niedowierzania. Dlaczego osoba, która zgotowała piekło na ziemi w pełni zależnemu, niewinnemu dziecku, po 12 latach będzie mogła wyjść na wolność i rozpocząć nowe życie? To pytanie, na które nawet nie chcę znać odpowiedzi. Fabian Gonzalez, uznany winnym 9 zarzutów, m.in. manipulacji dowodami i wspomnianych wcześniej nadużyć, otrzymuje wyrok opiewający na 37,5 roku pozbawienia wolności. Jeśli wierzyć doniesieniom, które znalazłam w zaledwie jednym artykule, przez co podchodzę do nich sceptycznie, mężczyzna wziął ślub. Jego wybranka, choć sama jest matką, murem stoi za mężem, twierdząc, że ten nie miał nic wspólnego ze śmiercią Wiktorii. Swoją wiarę opiera na braku nasienia Fabiana na miejscu zbrodni. Ma nadzieję, że ten zostanie szybciej zwolniony z więzienia. Jessica Kelly po przyznaniu się do 6 zarzutów, takich jak chociażby użycie przemocy, nadużycia prowadzące do śmierci dziecka czy spisek w celu manipulacji dowodami, zostaje skazana na 44 lata pozbawienia wolności.
Dziękuję Wam za wspólną noc. Czy podobnie jak ja uważacie, że zasądzone kary powinny być znacznie wyższe? To jedna z tych spraw, które zostaną ze mną na dłużej. Nie jestem w stanie wymazać z pamięci, jakkolwiek nawet próbować zrozumieć tej skali okrucieństwa. Czasem, choć to co powiem może wydać się części z Was bardzo kontrowersyjne, zaczynam myśleć o tym, że zastosowanie kodeksu Hammurabiego, z którego pochodzi chociażby zasada oko za oko, ząb za ząb, byłoby jak najbardziej zasadne. Proszę, słuchajmy tego, co mówią do nas dzieci. Nie tylko nasze, wszystkie, z którymi mamy jakąkolwiek styczność. Być może z pozoru niewinne opowieści kryją w sobie niezwykle istotne informacje. Ich prawidłowa interpretacja może ocalić komuś życie. Zmieniając nieco ton. Na początku odcinka wspominałam o tym, że chciałabym zaprosić Was do wzięcia udziału w konkursie. Nim do niego przystąpicie, koniecznie zapoznajcie się z regulaminem widniejącym w opisie odcinka, w którym znajdziecie oficjalne zasady i wszystkie niezbędne informacje. Ponieważ od firmy MunoPuzzle dostałam 3 opakowania puzli, postanowiłam, że 2 z nich trafią do wybranych słuchaczy kanału Bez Zwłoki. Początkowo myślałam o tym, by zwycięzców wyłonić dzięki losowaniu, jednak okazuje się, że wtedy byłaby to już loteria, a jej legalna organizacja podlega pod ustawę o grach hazardowych. Z tego względu uznałam, że poproszę Was o napisanie pod tym odcinkiem w sekcji komentarzy na YouTube, tak, tylko tam, dlaczego puzzle powinny trafić właśnie w Wasze ręce. Na odpowiedzi czekam do godziny 18 5 kwietnia 2025 roku. Po upływie tego czasu wybiorę 2 zwycięzców. Ich ogłoszenie nastąpi poprzez umieszczenie przeze mnie postu w karcie społeczność, również na platformie YouTube, zawierającego niki zwycięzców i napisane przez nich komentarze w poniedziałek, 7 kwietnia bieżącego roku, a każdy z nich otrzyma jedno opakowanie składających się z 1000 elementów puzli. Nagrody możecie obejrzeć, klikając w linki w opisie odcinka, do czego szczerze Was zachęcam. Pamiętajcie proszę, że gdybym była w stanie, najchętniej obdarowałabym Was wszystkich, jednak póki co nie mam takiej możliwości. W przyszłości, jeśli tylko ta formuła się przyjmie, zamierzam organizować dla Was kolejne niespodzianki. Jeśli uznasz, że realizacja tego materiału na to zasługuje, pomóż mi nie zasnąć, stawiając wirtualną kawę na buycoffee.to. Link zostawiam w opisie. Dbajcie o siebie i innych. Dobranoc, do usłyszenia.